Dzisiaj wydanie dzisiejsze. Dwa pytania, ciekawy wyjazd za miasto. No i oczywiście polecamy Wam naszych sponsorów.
Pani Renato, pytanie pierwsze. Dlaczego Kanada?
Dlatego, że dużo o Kanadzie słyszałam, czytałam, oglądałam w telewizji, że to kraj spokojny, że dobrze się tutaj żyje i dlatego Kanada.
Pytanie drugie. Dlaczego Manitoba? Dlaczego Winnipeg?
Jak przyjechałam, mogłam wybierać wschód, zachód. Pomieszkałam tutaj rok i stwierdziłam, że poczułam się tu bardzo dobrze. Spotkałam bardzo wielu przyjaznych ludzi, nawiązałam bardzo wiele przyjaźni i uważam, że to jest moje miejsce. A teraz nie zamieniłabym na żadne inne, bo mam tutaj dzieci i wnuki i czujemy się tutaj szczęśliwi i bezpiecznie.
Pani Bożeno, dlaczego Kanada?
Kanada właściwie przez przypadek. Przyjechałam z wizytą do znajomych, którzy byli u nas w Polsce i zaprosili mnie. To nie był wybór, to był po prostu przypadek przyjechania, zobaczenia Kanady.
Co, jeżeli zapytam, dlaczego Winnipeg, dlaczego Manitoba, to co by Pani powiedziała?
Tak się złożyło, że ci znajomi mieszkali w Winnipeg i do nich przyjechałam. Muszę powiedzieć, że wcale mi się nie podobało i z przyjemnością chciałam wracać z powrotem. A poszłam do biura podróży do pana Baranowskiego, aby potwierdzić swój powrót. Zaproponował mi pracę i stąd jest Winnipeg.
I Pani została. Lubi Pani Manitobę?
Teraz tak.
Teraz tak.
<laughs> Teraz tak, ale bardzo długo nie.
Bardzo długo nie.
Nie podobała mi się pogoda, a poza tym ja przyjechałam z Warszawy, to Winnipeg był taki troszkę zapiecek dla mnie, ale teraz bardzo lubię.
Pani Bożenko, dwa pytania się trochę rozwinęły, co było bardzo przyjemne. Dziękuję Pani bardzo i myślę, że spotkamy się znowu niedługo.
Proszę bardzo. W przyszłości. Dobrze, dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję.
Miejsce, które polecamy.
Lake Manitoba Narrows to bardzo dobry wybór na tak zwany wypad za miasto, miejsce, gdzie można spędzić przyjemny weekend lub całe wakacje. Sezon dopiero się zaczyna i w obecnej chwili jest tam naprawdę zacisznie. Wśród różnorodnych rodzajów pobytu najlepszym wydają się być bardzo komfortowe tak zwane cottages. Tylko kilkanaście metrów od jeziora, doskonale wyposażone, a romantycy mogą podziwiać wspaniały zachód słońca, siedząc wygodnie na patio. Jak widać, Lake Manitoba Narrows to bardzo przyjemne miejsce. Przyjedź, a na pewno przyjemnie spędzisz czas. PolishWinnipeg.com, sekcja wideo, pragnie bardziej rozlegle prezentować sprawy związane z Polonią Winnipeg. Życie to nie tylko uroczystości i przemówienia, a nas interesuje wszystko. Jesteśmy otwarci na konstruktywne propozycje i sugestie. Uważasz, że Twoja historia Warta jest odnotowania na taśmie wideo. Skontaktuj się z nami.
Polsat Center to jeden z najlepiej zaopatrzonych polskich sklepów w Winnipeg. Miła, profesjonalna obsługa, kawa, polska telewizja, a także miejsce, gdzie można usiąść i porozmawiać przed czy po zakupach. Szeroki wybór produktów prosto z Polski, filmy, książki, napoje, okolicznościowe kartki na każdą okazję, odzież, antyki, biżuteria, artykuły spożywcze, kosmetyki, jak i bieżące gazety oraz czasopisma. Sklep czynny od wtorku do piątku w godzinach od 11 do 18, w sobotę od godziny 9 do 17, a w niedzielę od godziny 12 do 14. Nie zwlekaj, przyjedź na zakupy już dzisiaj, a znajdziesz to, czego potrzebujesz.